Dzisiaj byłem świadkiem dyskusji na temat, jak funkcjonuje w naszej polskiej rzeczywistości dzisiaj przemysł cementowy. Byłem świadkiem wypowiedzi prezesa Kieresa, który dosyć istotnie i bardzo realistycznie pokazał te wszystkie rozwiązania, które są wprowadzane w przemyśle cementowym w Polsce. Efekt, który został oceniony również jako efekt działań przemysłu cementowego, który został podsumowany przez Ernst and Young tutaj. Wszystkie te elementy wskazują na dużą innowacyjność w działań przemysłu cementowego w celach tak naprawdę redukcyjnych i emisji dwutlenku węgla, jak i również pewnych działań innowacyjnych w zakresie wykorzystania chociażby, chociażby ograniczenia emisji dwutlenku węgla, chociażby w zakresie wykorzystania ciepła, ciepła pochodzącego z, poza, ze spalania z R D F u. Rozumiem i wszystkie te, wszystkie te działania moim zdaniem, w moim odczuciu są bardzo mocno wpasowują się w dzisiejsze kierunki niskoemisyjnych rozwiązań dla, go, dla gospodarki. Jest to przyszłościowe, niemniej jednak było również wskazane szereg wyzwań, które powinny zostać jeszcze rozpatrzone, przemyślane, ażeby ten przemysł, przemysł cementowy jak najbardziej był efektywny jeszcze w, na, i konkurencyjny na rynkach, na rynkach europejskich. Równocześnie pewne ograniczenia, które tutaj nam wprowadzają, wprowadzają brak uregulowań i pewnych rozporządzeń pozwalających na import tego surowca z wschodniej, ze wschodniej flanki jakby, ze wschodniej granicy, to też są pewne zagrożenia dla funkcjonowania przemysłu, przemysłu cementowego w Polsce. Ale jak podsumowując te wszystkie elementy, które dzisiaj w tej dyskusji były przedstawione, to wydaje mi się, że i z tym problemem również przemysł cementowy sobie poradzi. Dlatego jak poradził sobie z innowacyjnością, wprowadził mnóstwo ciekawych rozwiązań, których tutaj zostało wspomniane dzisiaj, stał się konkurencyjny i stał się rozwijającym przemysłem. Myślę, że i to będzie taki element, który za chwileczkę zostanie jakby, stanie się już przeszłością dla polskiego energu, przemysłu cementowego.
Wszystkie działania związane z poprawą efektywności działań przedsiębiorstw, które tworzą miejsca pracy tak naprawdę i na taką skalę miejsca pracy, które powodują przyrost i wpływy do budżetu, i istotny sposób wpływają na, na P K B tak naprawdę kraju, to wszystkie te działania i wszystkie te przedsiębiorstwa są dla nas takim, takim istotnym elementem, którym niewątpliwie, który bierzemy pod uwagę przy wszystkich pracach legislacyjnych, przy wszystkich pracach promocyjnych, jak i również przy wszystkich elementach związanych z wykorzystaniem środków unijnych, czyli dostosowania, czyli wykorzystanie tych środków przez ten przemysł, który jak najbardziej jest wymagający, ale równocześnie jest, potrzebuje wsparcia, żeby stał się przemysłem, przemysłem, który będzie takim konkurencyjnym na rynku europejskim.